Cześć, siemanko. Jak tam nasze postępy przy 50? Powiem Wam tak. Stanęliśmy troszkę z robotą, ponieważ brakuje zębatek do napędu pompy od wspomagania. Najbardziej mi zależy na tej zębatce, co idzie za wałkiem napędu pompy wtryskowej, bo byśmy mogli przykręcić pokrywę, skręcić oś, mógłbym wyciągnąć ciągnik i domyć go jeszcze raz, otłuścić i po prostu pomalować korpus. No niestety z tego, co się dowiedziałem, to może dopiero za tydzień, półtora będą zębatki. Robimy zwrotnicę, bo tam mam przecież te resorowane, no i niestety okazało się, że tulejki są wybite, łożyska w piastach, nowe gumy, nowe sworznie, więc półosie będą zregenerowane praktycznie poza odlewem całe nowe. I tutaj chciałbym się Was jeszcze zapytać, czy ktoś może nie szuka opon. Z 50 są do sprzedania. Chciałbym sprzedać te opony dwie radialne, to są 100 milki. Tam zostało gdzieś z 20%, słuchajcie, bieżnika. A to dlatego, że o, dzisiaj przyszły nam nowe opony, ale jaki wybór padł na producenta, to będzie o tym osobny po prostu materiał. Chciałbym te dwie opony po prostu sprzedać po 300 zł za sztukę, z dętkami, żeby mi się to po prostu nie walało. Ja mam w drugiej 60 nowe opony, nowe dętki, więc nie będę tego też chomikował magazynowo, bo to jest bez sensu, żeby na gwoździu wisiało. Tam jest chyba nawet jedna dętka nowa, więc po 300 zł bym z chęcią za oponę sprzedał i tylko w rachubę wchodzi dwie sztuki, żebym też tego nie musiał przewalać i żeby też mi po prostu coś zostało z pieniędzy, żeby dołożyć do remontu, nie? No niestety koszta wyszły ogromne, ale jeżeli powiedziałem A, to też trzeba po prostu powiedzieć B i dokończyć projekt. Tak jak mówię, no nikt nam tego przecież nie kazał robić, więc nie ma co tutaj się użalać, nie? Jeżeli chodzi jeszcze o takie ogłoszenia z rzeczy, które na przykład miałbym też również do sprzedania w jakichś tam sensownych pieniądzach, to na przykład mogę sprzedać jedną też kolumnę od 50, bo mam drugą swoją ze 60, więc dwie mi są też niepotrzebne. Tam została jedna półoś i zwolnica 60-kowa. Też bym to za jakieś tam symboliczne pieniądze sprzedał, żeby mi się to też po prostu nie walało. A sami wiecie, ile samo dużo nowe koło kosztuje, czy półoś dzisiaj ze Skropolu. Co mam jeszcze takiego ciekawego? O kolumnie powiedziałem, o blacharki nie ma, blacharkę ten o oponach powiedziałem. Dzisiaj mi pan wypiaskował, zadzwonił felgi. Jutro felgi odbierzemy, będziemy lakierować felgi na kość słoniową RAL 1015.
I w piątek może uda się wrzucić nowe opony, jeżeli będą mieli czas na wulkanizacji. Nie idziemy ich sami wkładać, z tego względu, żeby po prostu też nie podrapać felgi. Co chciałem jeszcze z takich rzeczy? A, wiem co jeszcze mi się po prostu wala i przeszkadza. Mam też skrzynię trójkę do serii ciężkiej. No niestety trójkę, bo tamtego naszego 1204, co kupiliśmy, to on był na skrzyni trójce, bo czwórka im się posypała, oni nie potrafili tego zrobić. No a dzisiaj ciągnie, mrozi, kurczę. Marznie, myłem szesnastkę dzisiaj z rozsiewaczem, tak samo. Niby gorąca woda, za chwilę sople wiszą. Miałbym też taką skrzynię do sprzedania. Ona jest sprawna, bez skrzyni pośredniej, bo ona była kupiona po jakimś tam remoncie, regeneracji, więc też chętnie bym taką skrzynię za jakąś trójkę opchnął, nie? No bo ona też mi stoi, przeszkadza, a ja tam trójki nie będę zakładał, nie? Niektórzy szukają do lasu, czy tam im to jest obojętne, nie musi być czwórka, nie? Więc wiadomo, ile dzisiaj koła kosztują i same łożyska, żeby tą skrzynię zrobić, nie? Dlatego mówię. Ona chodziła do końca i była po remoncie, tylko po prostu zmieniliśmy na czwórkę, no bo czwórka jest no zdecydowanie lepsza. I mam jeszcze jakieś tam parę kół jeszcze z produkcji Krystala do serii ciężkiej, gdzie nie pasują po prostu do naszej szesnastki. I też bym to na przykład z chęcią tam też sprzedał, bo później kurczę gdzieś to się przewala, gdzieś tam później zawali się czymś, zapomni się, nie? I bez sensu, nie? A dzisiaj są to jakieś tam z tego po prostu pieniądze. Z nawozami ruszyliście? Nie ruszyliście. Myślę, że już dużo osób poleciało z kornkali i tam z siarczanami. Niby jutro ostatni dzień przymrozków. I tak naprawdę nie wiemy, co nam dalej przyniesie pogoda. Także myślę, że jeszcze z azotem, zresztą tak jest zakaz niby do końca stycznia. Nie ma co tam wariować, a wegetacja u nas też nie ruszyła. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się.